Siostrą.
I ze mną.
Tak. I słuchajcie, będzie nowy kanał. Purchawa i Mata dwóch chłopców. I będziemy tam nagrywać różne rzeczy, gry, różne przygody, więc wpadajcie.
Nie, bardziej takie, o właśnie, opuszczone miejsca.
Na przykład opuszczone miejsca, albo będziemy po prostu nagrywać jakieś rzeczy.
Ale odcinki będą co tydzień, widzowie, bo wiecie, że nie jest łatwo znaleźć opuszczone miejsce.
Najbardziej w Koszalinie jest najtrudniej. Bo to jest takie.
Nie ma dużo opuszczonych miejsc.
Dobra.
Ale mam już jedno.
Patrzcie, jak wyglądają te chmury, jakby jakaś lawina narosła.
Ej, bez kitu, jak się tak patrzy.
Dobra, widzowie. To dzisiaj na tyle. Dzięki wam za oglądanie i słuchajcie.
Ale powiem wam najlepsze.
Wchodźcie.
Mam już miejscówę na nowy kanał.
Wchodźcie na Purchawa i ekipa i Purchawa.
Nie, Purchawa i ekipa.
Purchawa i ekipa i będziecie tam mieć różne filmy. Dobra, to na tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!